Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji przed meczem 22. kolejki PKO BP Ekstraklasa. Przed nami mecz PGE FKS Stal Mielec Pogoń Szczecin. Jest ze mną pan trener Adam Majewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Poprzez system akredytacyjny dziennikarze mogli zadawać pytania do pana. I tak dziennikarz Mateusz Prokopiak z redakcji Podkarpacie Live pyta, czy potwierdza pan doniesienia, iż istnieje duża szansa na powrót Fabiana Piaseckiego do pana drużyny?
Nie potwierdzam. Nawet jakbym wiedział, to nie powiem.
Ten sam dziennikarz pyta, czy możemy nadać panu pseudonim MacGyver? Pytam, bo patrząc na problemy kadrowe, pan i tak potrafi stworzyć coś z niczego.
Akurat jestem starszej daty i ten film też mi się podobał, ale nie będę się do tego odnosił.
Trzecie pytanie od Mateusza Prokopiaka. Panie trenerze, czy w stałych fragmentach gry upatruje pan największe szanse Stali na zdobycie gola? Czy to może być klucz do zwycięstwa nad Pogonią?
Tak, myślę, że w każdym meczu istnieje taka możliwość, że stałe fragmenty gry pomogą nam wygrać mecz. Również w tym spotkaniu z Pogonią liczymy na to, tym bardziej, że ostatnie spotkanie wygraliśmy po stałym fragmencie gry. Co prawda strzelił bramkę najniższy zawodnik na boisku, ale widać nie ma na to reguły, dlatego liczymy na stałe fragmenty gry, ale również liczymy na to, że uda nam się zdobyć bramkę z gry.
Kolejne pytanie zadał Miłosz Bieniaszewski z portalu Nowiny. Czy wobec kolejnego ubytku kadrowego w ofensywie myślał pan nad zmianą ustawienia?
Nie, oczywiście martwią nas ubytki zawodników ofensywnych, ale na ten moment nie zamierzamy zmieniać ustawienia, bo wygląda dobrze i dalej będziemy to doskonalić.
Również Miłosz Bieniaszewski pyta, czy widzi pan jakieś słabsze strony w zespole wicelidera?
Każdy zespół ma swoje problemy, to jest normalne, natomiast tak jak pani powiedziała, Pogoń jest na topie, gra ładnie, składnie, szybko. Słabsze strony są, ale myślę, że o wyniku każdego meczu będzie decydowała dyspozycja dnia. Myślę, że kluczem w tym spotkaniu tak naprawdę będą pojedynki zarówno 1 na 1 w defensywie, jak i w ofensywie i nie możemy sobie pozwolić na to, że większość tych pojedynków będziemy przegrywać, ponieważ jest dużo zawodników ofensywnych, szybkich, którzy robią przewagę, ale będziemy na to przygotowani i mam nadzieję, że podołamy zadaniu.
Pytanie z portalu W cieniu Jupiterów od pana Roberta Kaczmarka. Dzień dobry, panie trenerze. Ostatnio odchodzą od nas piłkarze, którzy w macierzystych klubach nie mieli miejsca w podstawowym składzie, a pod pana ręką trenerską odbudowują się i osiągają wysokie wyniki, które powodują, że są zabierani przed upływem terminu wypożyczenia. Jak i co pan robi, że tak się dzieje?
Nie mam zielonego pojęcia. Nie przeszkadza mnie, ale tak na poważnie wiadomo, że jest to przykra i trudna sprawa dla nas, tym bardziej, że okazuje się, że nawet słowo dane przez osoby na najwyższym szczeblu w Polsce często nie jest dotrzymywane i tak nas spotkała niespodzianka z Kokim Hinokio, który odszedł w ostatnim momencie, dlatego przykro mi, że tak jest. Natomiast oby było tak dalej, że wszyscy zawodnicy, którzy do nas przychodzą, grają coraz lepiej.
Izabela Pomykała z portalu Dzieje się na Podkarpaciu. Pogoń dysponuje silną drugą linią. Co będzie kluczowe do powstrzymania Grodzickiego, Kowalczyka czy Bichaczjana?
Tak, myślę, że to będzie kluczowe, ponieważ ci zawodnicy teraz są w optymalnej formie i każdy z nich może przesądzić jedną indywidualną akcją o losach spotkania, dlatego musimy zwrócić na nich uwagę, ale również na pozostałych zawodników, dlatego musimy być bardzo dobrze zorganizowani jako cały zespół w defensywie.
Przemysław Cenkier, portal Hej Mielec. Często w mediach pojawiają się opinie, że w Stali Mielec brakuje dyrektora sportowego. Jak trener ocenia takie uwagi, choćby w kontekście transferów? Czy w takiej sprawie woli pan mieć swoją inicjatywę, decyzyjność, czy może chciałby w przyszłości już korzystać ze wsparcia dyrektora sportowego?
Myślę, że to akurat nie ja powinienem oceniać, bo jestem pracownikiem klubu i o kształcie i zatrudnieniu osób decyduje prezes czy zarząd klubu. Wiadomo, że w większości klubów na najwyższym poziomie taka funkcja istnieje. W tym momencie wiemy, bo już to mówiłem wielokrotnie, że nasz klub jest na etapie odbudowy, tak naprawdę cięć kosztów, a nie dodawania, dlatego w tym momencie radzimy sobie w takim gronie, jaki jest. Na razie jest dobrym skutkiem, a co przyniesie przyszłość, zobaczymy.
Jeszcze jedno pytanie od Przemysława Cynkiera. Jaki jest obecnie status Mateusza Maka? Czy klub zna możliwy czas absencji tego zawodnika? Czy może jego gra w tej rundzie jest jeszcze możliwa?
Powiem tak, status Mateusza Maka jest taki, że jest zawodnikiem Stali Mielec cały czas. Wiadomo, że doszło do takiej nieprzyjemnej sytuacji. W tym momencie przychodzi szereg badań i nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, czy ta absencja potrwa 2 tygodnie, miesiąc czy 3 miesiące. Natomiast jestem optymistą i mam nadzieję, że Mateusz Mak jak najszybciej do nas dołączy i dalej będzie znaczącą postacią.
Mamy jeszcze trzy pytania od kibiców. W dwóch meczach otwierających 2022 rok duże zagrożenie stwarzaliśmy ze stałych fragmentów gry. Kto jest nominalnym wykonawcą rzutów rożnych, wolnych i karnych?
Nie będę tego zdradzał przed meczem, bo wiadomo, że większość stałych fragmentów gry wykonują ci sami zawodnicy, także to jest żadna tajemnica. Natomiast gramy spotkanie z Pogonią Szczecin i kibice przekonają się na meczu, kto będzie wykonawcą. Mam nadzieję, że będzie to robił dobrze.
Panie trenerze, gratuluję i dziękuję za świetną pracę, jaką pan wykonuje w PGE FKS Stal Mielec. Czy pracuje pan już z zarządem nad kształtem drużyny na następny sezon?
No tak, nad kształtem na pewno, natomiast wiadomo, że teraz żartuję, staramy się i myślimy o tym, patrzymy długofalowo, natomiast na bieżąco nam uciekają zawodnicy i odchodzą i to na pewno w tym nie pomaga. Chcemy stworzyć trzon drużyny, prowadzone są rozmowy i myślę, że część zawodników na pewno w tym klubie zostanie, bo wygląda dobrze. Myślimy już o zawodnikach na nowy sezon, ale na razie martwimy się obecnym, żeby się jak najszybciej utrzymać spokojnie, a potem będziemy martwić się co dalej. Natomiast plan jest i mam nadzieję, że w końcu Stal Mielec stworzy solidną drużynę nie na pół roku, na rok, tylko na 2-3 lata, żeby była jakaś stabilizacja.
Ostatnie pytanie poniekąd zahacza o to poprzednie. Jakie są szanse, że zostanie pan z nami na przyszły sezon?
To pytanie nie do mnie, bo sam ze sobą umowy nie będę podpisywał, natomiast żartuję. To pytanie do prezesa zarządu. Myślę, że nasza współpraca wygląda bardzo dobrze i o ile nic niespodziewanego się nie wydarzy, będę dalej pracował w Stali Mielec, ale tak jak powiedziałem, nie ja za to odpowiadam, także proszę zadawać to pytanie prezesowi.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.